Dobry wieczór, witam na pomeczowej konferencji prasowej. E, witam Państwa, witam e, trenera.
Dobry wieczór.
Jak wiemy, w dniu dzisiejszym Korona Kielce pokonuje trzy do zera Znicz Pruszków i awansuje do kolejnej rundy Pucharu Polski. Gratuluję trenerze awansu i prosiłbym o ocenę przebiegu wydarzeń na boisku.
Dziękuję.
Bardzo proszę.
Też w meczach pucharowych yy, zasada jest prosta. Trzeba ten mecz wygrać, zrobić awans do następnej rundy. My to zadanie wykonaliśmy. Yy, miał te fazy takie yy, dziwne ten mecz, bo początek mieliśmy bardzo nerwowy, nie mogliśmy sobie ułożyć tej gry. Yy, natomiast druga połowa w naszym wykonaniu już zdecydowanie lepsza, bo chcieliśmy też porotować paru zawodników, żeby my już piątek gramy, podobnie jak Znicz zresztą mecz, więc zależało nam też na tym, żeby w miarę dobrze to zdrowotnie wyglądało, no ale niestety to jest właśnie ciemna strona tego meczu, bo kontuzja Niskiego, rozbita głowa i tam jakieś problemy z zawrotami głowy. Zobaczymy, co się będzie działo dalej. Natomiast niepokojący jest uraz Błanika i, i to taki mały cień kładzie na tym meczu. Dziękuję.
Jakie jeszcze są pytania do trenera? Bardzo proszę.
Jaromir Klub Piłka Nożna. Chciałem się spytać, trenerze, jakie są największe plusy tego spotkania i, i czy jest taka alternatywa, żeby z Rubezicia skorzystać na innej pozycji z przodu?
Największe plusy tego spotkania są takie, że awansowaliśmy do kolejnej rundy. Natomiast no, mnie cieszy dobra postawa dzisiaj Rubezicza, dobra postawa Kamińskiego. Cieszę się, że przełamał się Nikolow z karnego, ale karny też trzeba umieć strzelać, więc jakieś tam na pewno plusy dopiszemy. Natomiast na temat zmian, rotacji, czy tam powiedzmy wyborów personalnych co do piątku, no to będziemy się zastanawiać.
Dziękuję.
Mamy jeszcze trzy dni.
Dziękuję. Czy jeszcze tutaj proszę bardzo.
Yy, właśnie jak pan już powiedział, yy, Rubezić w tym meczu dwa gole. Czy od początku yy, miał pełnić yy, takie funkcje ofensywne, tak jak było?
Znaczy Rubezic jest zawodnikiem, który gra świetnie głową. My, my o tym wiemy i też ustawialiśmy stałe fragmenty, e, można powiedzieć, pod niego, ale on się dobrze znajduje, piłka go szuka. To trzeba przyznać, że jest naprawdę atut i to wykorzystał dzisiaj no, idealnie. Myśmy sobie zdawali z tego sprawę, że wobec ciężkiego boiska tutaj, bo ono nie było łatwe do gry, stałe fragmenty mogą być kluczowe i rzeczywiście były.
Dziękuję. Czy jeszcze są pytania? Proszę.
E, Czy uważa pan, że ten rezultat w pełni oddaje przebieg meczu, czy były momenty, w których pana, pańska drużyna musiała przycisnąć mocniej Znicz?
Znaczy, no to nie był mecz z gatunku tych łatwych i przyjemnych, bo bywały takie momenty, że trzeba było e, mocniej Znicz przycisnąć, no ale, ale my takiego meczu spodziewaliśmy się, bo to, że Znicz zajmuje ostatnie miejsce w tabeli pierwszej ligi, to nie ma nic do rzeczy. To był jeden mecz, Puchar Polski, dla nich świetna okazja na odbicie się, no bo gdzie się odbić, jak nie z zespołem z Ekstraklasy i w meczu u siebie. No ale stanęliśmy na wysokości zadania i to jest najważniejsze. Także trudny mecz, ale dla nas zwycięski.
Tak.
Jak pan oceni postawę zawodników, którzy dostali dziś szansę od pierwszej minuty, jak chociażby Mamla?
Znaczy, no Rafał Mamla o tym, że będzie bronił, to wiedzieliśmy od dawna, bo taki jest u nas podział ról. Dziekoński, skoro sobie radzi w lidze, no to Rafał jest tą jedynką w Pucharze Polski i on na razie broni bez zarzutu. Drugi mecz, zero z tyłu, dwie piłki w końcówce wyciągnął, takie dość trudne, więc yy, myślę, że zasłużył na słowa pochwały.
I to jeszcze ostatnie pytanie właśnie do dopełnienia kontekstu Rafała Mamli. Jak ważne było dla drużyny utrzymanie czystego konta w tym spotkaniu?
Bardzo ważne, to nie tylko dla Rafała było ważne utrzymanie czystego konta, ale myślę, że dla nas też jako drużyny, bo, bo ostatnio nie potrafiliśmy tego zrobić w meczu z Górnikiem Zabrze. Daliśmy sobie strzelić bramkę w ostatniej minucie, przegraliśmy na Katowicach. Dzisiaj wreszcie czyste konto. Przed nami piątkowy bardzo trudny mecz z Piastem Gliwice, także no myślę, że to jest taka, bym powiedział, mała namiastka optymizmu przed tym piątkowym meczem.
V prvom momente by som chcel pogratulovať e, družine Korony za, že vygrala dzisiaj. Myślę, że e, bolo widać, że gramy, gramy s družinou z ekstraklasy, ale myślę, że moji zawodníci e, pošli do toho spotkania bez rešpektu i chceli sme, chceli sme e, grať tak, aby sme dzisiaj e, zvíťazili. S tým, že ten meč nevyglądal zle. Musím povedať, že sme odegrali bardzo dobrý meč, ktorý sa hral šípko, i keď warunky i terén nebyl najlepej, ale myslím, že naši chłopaci chceli, chceli ísť, aby sme zdobili bramky i grali sme s družinou, ktorá, ktorá vedela vykorzystiť naše blendy. Pri prvom góle sme robili blend, kde sme nastrelili zawodníka nášho v pole kárnej pri čistej pivce i, i náš blend vykorzystil przeciwnik. V gre, myslím, to wyglądało, že nebyla nejaká mm, vážna, vážna różnica medzi týmami, ale či dosvedčenie, či tí zawodníci boli dôkladní v situáciách, ktoré decidovali o, o meču. A, a dzisiaj sme o tom meču decidovali my našimi blendami, či už pri prvej brámke i zo stáleho fragmentu, i po blende, kde bol karné, a to už ťažko sa niečo robí s tým vynikom, jak gráte proti Kielcam, ktorí, ktorí majú dobrý výstęp. Teší mňa dzisiaj, že zawodníci, ktorí pošli do meču po dlhšom čase, pokázali, že môžem líčiť na nich v tej družine. Som rád, že mladý Kasper Wyglądał dobrze w bramce i, i zawodnicy, ktorí dlhší čas mali nejaké problémy, či už kontúzie alebo svoje personálne problémy, dzisiaj grali a, a zagrali dobrý meč. To je s pozitívnom. I ďalším pozitívnom bylo zawodníci, ktorí pošli po, po, po tých góloch zasa vyniku tri do zera, pokázali, že chceli zrobiť niečo s tým vynikom. Naše situácie sme nevykoristili a pregrívame a musíme teraz robiť fokus na bardzo trudné spotkanie w Bytomie a musíme čo najrýchlejšie zregenerovať, aby sme dobre vyglądali v nedeli.
Dziękuję. Czy są pytania? Proszę.
Panie trenerze, czy mimo tej porażki widzi pan inne pozytywy, chociażby takie jak właśnie ten dobry występ Kasper, Kacpra Napieraja czy innych zawodników?
Tak, vedeli sme si stvárať situácie na to, aby sme Korone strzelili brámku a to dla nás je dużo ważne, hej, že ten meč dzisiaj decydowali naše błędy, ale w tej gre to nevyglądało vôbec zle.
Proszę.
Jak pan ocenia reakcję drużyny po pierwszych dwóch straconych bramkach, bo na przykład z naszego punktu widzenia były one mocno z przypadku. Czy dało się ich jakoś uniknąć?
Tak, no vždy sa dá nejak z toho uniknúť, ale myslím, že tá reakcia tej družiny po, po stratených góloch byla dobrá. Byla dobrá, chceli, chceli ešte grať a zrobiť niečo s tým vynikom i pomohli tomu príchod možno Bonka i Majewskiego, ktorý tiež mal dobrú situáciu jeden na jeden, kde, kde sme mohli zdobyť bránku. Takže myslím, že tie situácie tam byli i nemôžeme, nemôžeme robiť łatwe błędy.
Dziękuję. Czy są pytania jeszcze?
Trenerze, e, jeżeli można, my mamy ciągle problem z tym boiskiem. To boisko na pewno nie pomaga. Może trener by chciał jakieś dwa słowa powiedzieć, nie wiem, do osób odpowiedzialnych za to, bo pierwsza bramka, Kacper został, został w tym piachu. Jak trener to widzi?
Tak no, głównie na tej bliżej e, stronie te warunki byli bardzo ciężkie i dzisiaj myślę, że sa hralo łatwiejsze ako z Puszczą, kde, kde myslím, že o našom wyniku decydoval i terén, ktorý bol przygotowany tak, ako byl przygotowany. Takže tam, jak by sme za stavu jeden do zera strzelili e, čistý gól e, Sokolem, kde ustala v bláte alebo vo vode tá pivka. Takže my chceme, my chceme e, to boisko šetriť, e, chceme v tygodňu niekedy tam ani e, neísť, a, ale tie warunki sú bardzo, bardzo trudné dla nás, lebo chceme, chceme grať s piłką, chceme, chceme kreovať nejaké situácie i nie je to łatwiej potom sa rušať.